Oto plecak Ares dwadzieścia pięć. Jest to plecak linii F L T, czyli Fight Light. Są to najlżejsze plecaki w ofercie firmy Berghaus Tactical. Plecak został uszyty z kordury pięćset sześćdziesiąt D. Jest tutaj kilka bardzo fajnych rozwiązań, które Wam w tej chwili pokażę. Od zewnątrz znajdują się pętle, które są przystosowane do zamocowania akcesoriów w systemie F L T. Pętle znajdują się zarówno z przodu, z boku, jak i z tyłu. Plecak wyposażony jest również w system taśm kompresyjnych. System nośny to szelki, które są w specjalnym kształcie, tak aby ułatwiać dostęp do kieszeni, na przykład bluzy mundurowej. Jest tutaj również tunel wentylacyjny, a także miękki panel. Plecak Ares ma pojemność dwudziestu pięciu litrów. Wyposażony jest w kilka pojemnych kieszeni. Mamy tutaj miękką kieszeń, która jest przystosowana do przenoszenia okularów bądź elektroniki. Mniejsza kieszeń wyposażona jest w dwukomorowy organizer, a także uchwyt z karabinczykiem, chociażby do przypięcia kluczy. Główna komora od wewnątrz również wyłożona jest miękkim materiałem. Mamy tutaj także niewielką kieszeń na plecach, do której można zmieścić na przykład laptopa o przekątnej ekranu do piętnastu cali. Po obu stronach plecaka znajdują się również otwory, dzięki którym można wyprowadzić kable słuchawek od radia bądź też przewód systemu hydracyjnego. Plecak wykonany jest w technologii I R, ograniczającej rozpoznanie przez systemy światła szczątkowego, chociażby noktowizory. Plecak Ares dwadzieścia pięć od firmy Berghaus Tactical kupicie zarówno w naszych sklepach stacjonarnych, jak i na stronie militaria kropka p l.